Siemaneczko, z tej strony Saski, a ty oglądasz kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Pokémon Emerald. Dziś idziemy, no dalej, no zawsze idziemy dalej, nie? Ale nie pamiętam tylko gdzie, bo zapomniałem. Ale pójdziemy najpierw sobie tu. Sprintersko. A, dobra, to już wiem. To już wiem. Podpalimy kamyczki. Co to? Ała. Nie mogę się doczekać, kiedy wyewoluuje Geodude. Geodude, Combusken. Geodude, czy to Geodude? Nie mam nawet go. Ale może go złapię. To jest chyba najefektywniejszy atak na Geodudy. Mój Ember. Co to? Co to Magnitude? Nie ma, ale to dużo mi zabiera. Macho! To jest taki najmanek mały. O, tak właśnie klepie Najman. O maty. Teraz zaraz się uleczymy, bo chyba kupowałem potionki, nie? Okej. No i idziemy. O kurde. Tutaj też. Ty. A ja nie mam tego. Rock Smasha. Wismur. Oj, zapomniałem właśnie włączyć CT. Stoper. Włączyłem, dobra. 3, no to jeszcze jest 12 minut nagram. Aha, to było to. No to co? Dalej idę. Jadę na rowerze. Jadę sobie tu. Dalej jadę. Tu byłem. O, wiem. Ha. Bo wiesz, ja mam rower. A teraz muszę tu z nimi zawalczyć, nie?
No co, walczysz? Nie? Czy a nic? Ty walczysz. Wiedziałem, że ty walczysz. Ty zawsze walczysz. Magnemite. Zauważyliście, że on nie ma płci? To jest obojniaczek taki. No nie, ty. Da się jakoś... No. Brawo, znalazłeś mnie. Jak ty mnie zobaczyłeś? I kolejny ma... Po co trzymać te same Pokemony? A niektórzy to potrafią mieć po 6 takich samych Pokemonów. Nie wiem. Tak w ogóle to ja teraz to nagrywam przed szkołą. I ten, no. Jak było po szkole, bo pewnie zobaczycie to po szkole. To się zapytał. No przepraszam, chyba słychać, że przed szkołą wstałem rano. Ale mam na 9:50. Rydel, rydel, rydel. Aha. Nie no, luzik. Muszę skądś wytrzasnąć Rock Smash. Tylko jeszcze nie wiem skąd. Nie pamiętam tego za Chiny. Voltorb. W ogóle dlaczego ja nie zmieniam Pokemonów? Nie wiem, bo o, teraz mogę sobie zmienić. O, jedziesz, Poochyena. Da, ugryzać go w kuleczki. Haha.
Ale zabrałeś. No. I tak to się robi w Emeraldzie. W ogóle ma wyjść nowa wersja, jak mi jeden widz powiedział, znaczy powiedział, napisał w komentarzu. W sensie, że będzie polska. Po polsku pisać tu rzeczy będą. On chciał użyć Supersonika, ale mu się nie udało, ale ja go ugryzę. Ugryzę go w ten metalowy zadek. No mhe. No i luźno. Dobra, już mi się nie odechciało mi się walczyć. A ja to mogę sobie. O, już wiem, co zrobię. Jak najszybszym tempie przyjadę. Bo chyba mogę, nie? Ale pojadę. Albo pojadę znowu tamtędy i wrócę się. O. I teraz jadę. Nie wiem, czy to coś da. Może jakiś item. No kurde. No i co, ej. O lol. Wszystko przez tą pipę. Słyszeliście? Jakieś drzewo tam też jest. Dobra, jadę gdzieś dalej, nie wiem gdzie. Będę musiał gdzieś sprawdzić w jakimś filmiku, jak nie podpowiecie. A może ja muszę tu iść. Może gdzieś do domku. O nie, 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 no, no.
No. Dziękuję. No. Damy Poochyenie. Zamiast Howl. I możemy iść teraz dalej. Pójdę na piaskowe. To będą nowe, fajne Pokemony. I Roxme. I Geodude. Wiem, że to Geodude, bo już grałem kiedyś w tą wersję Pokemonów. O! Zawalczę z tymi prezenterami, ale nie użyłem żadnego potionka. Jakiegoś potiona normalnego. Nie ma. No i ja muszę użyć normalnego super potiona. I ta będzie mieć wyewoluowanego Wismo. Nie, a to później będzie mieć wyewoluowanego. O. Tak będą mieć kolejne ewolucje później. Oj, oj, oj. Pokémon. Rock Smash. Nie wiem, dlaczego tak zrobiłem, że może ten rozwalił, no. Trzeba jak najszybciej wyewoluować Poochyenkę. APK. Uuu. Nie zdawałem sobie sprawy, jak silne są moje Pokemony. Okej. Kambask. No. Teraz ładnie tu stanę z wami. O, tak. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Trochę taki nudnawy, ale wiemy już, gdzie dalej mamy iść, więc następny będzie trochę lepszy. No i ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć.